Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! W zatłoczonym serwisie samochodowym, gdzie nikt nie oczekiwał cudu, dwudziestoletnia Kalina właśnie kończyła zmianę oleju w starym Renault, kiedy na plac podjechała limuzyna z przyciemnianymi szybami i srebrnymi felgami. Wszyscy od razu spojrzeli nie dlatego, że było to coś niezwykłego, ale dlatego, że wiedzieli, że należała do prezesa firmy motoryzacyjnej Stellar Motors, Borysa Makowskiego, znanego z arogancji i pokazów siły. Kalina, która przez ostatnie dwa lata uczyła się mechaniki od podstaw, nie mogła sobie pozwolić na żadną wpadkę, ale nie spodziewała się, że to właśnie dzisiaj los ją postawi w centrum upokarzającego spektaklu. Borys wysiadł z samochodu z chłodnym uśmiechem, otoczony przez ochroniarzy, a obok niego kroczył jego dwór influencerzy, prawnicy, partnerzy biznesowi, wszyscy ubrani jakby właśnie zeszli z planu reklamy. Na ławecie za nim stał sportowy McLaren siedemset sześćdziesiąt pięć L T, matowy fiolet z pomarańczowymi zaciskami, auto warte więcej niż całe osiedle Kaliny. I wtedy to się stało w tłumie pracowników i klientów serwisu. Borys nagle wskazał na Kalinę i z ironią zapytał: hej, ty. Zrobisz coś pożytecznego dzisiaj i spróbujesz to naprawić? Całe towarzystwo wybuchło śmiechem, a jeden z influencerów już wyciągał telefon, by streamować żart prezesa. Kalina przez sekundę stała w bezruchu. Wiedziała, że to nie było pytanie, tylko publiczna próba ośmieszenia. Ale coś w niej się zagotowało, nie zamierzała dać się zepchnąć do kąta, nawet jeśli była tylko mechanikiem na pół etatu z warsztatu, w którym klucze są starsze niż niejeden silnik. Dobra, odpowiedziała spokojnie, daj mi dziesięć minut i klucze do narzędzi. Ten prosty gest podjęcie wyzwania sprawił, że tłum nagle zamilkł. Nawet Borys, którego usta już były wygięte do kolejnej drwiny, lekko się zawahał. Kamera influencerki zarejestrowała każdy ruch Kaliny, jak ściąga rękawiczki, jak podnosi maskę i jak od razu zauważa, że układ chłodzenia został kompletnie zablokowany, prawdopodobnie przez nieautoryzowaną modyfikację. To nie była zwykła awaria, ktoś wcześniej próbował coś ukryć. Ale zanim zdążyła o tym powiedzieć, jeden z ochroniarzy wyrywa jej klucz dynamometryczny i mówi, że dotykanie tego auta to przestępstwo. Borys tylko się zaśmiewa. Ojej, może jeszcze wezwiecie policję, bo dziewczyna wie, co robi? Kalina się nie poddaje. Wraca z własną walizką narzędzi, którą trzyma w bagażniku swojego starego Clio i zaczyna działać, krok po kroku, ignorując telefony skierowane w jej stronę, drwiące komentarze i kamerę, która zbliża się do jej dłoni, gdy odkręca śruby przy turbinie. Nagle jeden z obecnych techników z warsztatu, starszy pan Zbyszek, podchodzi i szepcze, ten silnik był dłubany. Ale nie przez byle kogo. Ktoś to specjalnie uszkodził. Kalina zbladła, ale nie dała tego po sobie poznać. Już wiedziała, to nie był tylko żart. To była pułapka. Ale dla kogo? Tymczasem tłum czekał na jej upadek. Jeden z gości Borysa stwierdził, no dalej, dziewczynko, zrób magię albo pokaż, że jesteś tylko ładną twarzą z brudnymi paznokciami. Kalina spojrzała prosto w kamerę i powiedziała jedno, to nie magia. To wiedza. I cierpliwość. Potem z hukiem zatrzasnęła maskę.
Odpalaj, rzuciła do technika. Mechanik niepewnie przekręcił kluczyk. Silnik zaryczał. Ale nie jak McLaren. Brzmiał nierówno. I wtedy Kalina powiedziała to, co zszokowało wszystkich. Ten samochód nie powinien być na drodze. Modyfikacja turbosprężarki nie tylko łamie przepisy homologacyjne, ale zagraża życiu kierowcy. Borys parsknął. Ty sobie żartujesz? Ale Kalina wyciągnęła telefon i pokazała zdjęcie elementu, który trzymała w dłoni. Część była podpisana logiem konkurencji. Zapanowała cisza. Nawet influencerzy przestali nagrywać. Borys patrzył na nią bez słowa, a potem coś w jego twarzy się zmieniło z pogardy na zaciekawienie. Kim ty jesteś? Zapytał. Kalina odpowiedziała tylko, dziewczyną, którą próbowaliście upokorzyć. Ale to wy się teraz wstydzicie, wokół niej zapadła głucha cisza, ale każdy z obecnych wiedział, to dopiero początek. Bo Kalina właśnie udowodniła, że żart, który miał ją ośmieszyć, zamieniła w swój pierwszy wielki triumf. A McLaren? Trafił z powrotem na lawetę. Ale już nie jako rekwizyt do pokazówki, tylko jako dowód na to, że Kalina nie da się zgnieść. Nie dzisiaj. I nie przez nikogo. Kilka dni po incydencie z McLarenem telefon Kaliny zadzwonił o szóstej rano, na ekranie wyświetlił się numer zastrzeżony, a ona, jeszcze zaspana i przekonana, że to telemarketer, niemal go odrzuciła. Ale coś ją tknęło. Po drugiej stronie rozległ się niski, spokojny głos. Pani Kalino. Nazywam się Jakub Nowicki, asystent pana Borysa Makowskiego. Prezes chciałby się z panią spotkać. Dzisiaj. W jego centrali serce Kaliny przyspieszyło. Na początku była pewna, że to żart, kolejna gra. Ale pod wskazanym adresem rzeczywiście znajdował się przeszklony biurowiec Stellar Motors, miejsce, gdzie rodziły się najdroższe koncepty samochodowe w kraju. Na miejscu przywitała ją elegancka recepcjonistka, wręczyła identyfikator V I P i zaprowadziła przez futurystyczne korytarze do sali konferencyjnej. Tam, przy wielkim stole, siedział on Borys Makowski, ubrany tym razem nie w garnitur, ale w ciemne dżinsy i kaszmirowy sweter, z laptopem i espresso przed sobą. Usiądź, powiedział krótko. Nie przeprosił. Nie wspomniał o żarcie. Tylko patrzył. I wtedy rzucił, potrzebuję kogoś, kto nie myśli jak wszyscy moi inżynierowie. Potrzebuję kogoś, kto się nie boi. Ty się nie bałaś. Chcę ci zaproponować trzydzieści dni. W naszej siedzibie. Masz dostęp do laboratoriów, prototypów, sprzętu. Jedno zadanie, udowodnij, że jesteś warta czegoś więcej niż warsztatu w Brzezinach. Kalina nie wiedziała, czy śmiać się, czy uciec. Ale zgodziła się.
Z trzęsącymi dłońmi podpisała tymczasowy kontrakt i jeszcze tego samego dnia wjechała windą na dwudzieste siódme piętro do działu rozwoju prototypów, gdzie pracowali wyłącznie inżynierowie z tytułami naukowymi i stypendiami od Tesli czy Porsche. Jej stanowisko? Stolik w rogu, bez komputera, bez wsparcia. W pokoju, gdzie wszyscy byli zbyt zajęci, by ją zauważyć. Na początku nikt się do niej nie odzywał. Ale Kalina się nie poddała. Zaczęła od obserwacji. Zauważyła, że jeden z prototypów elektryczny hipersamochód o nazwie Valkyrie ma mikroskopijny problem z synchronizacją napędu i algorytmami rozkładu mocy. Problem tak subtelny, że komputer go ignorował, ale nie ona. Gdy zgłosiła to głównemu inżynierowi, doktorowi Żebrowskiemu, ten ją wyśmiał. Co ty możesz wiedzieć, dziewczyno od olejów? Jednak kilka dni później Valkyrie zawiodła podczas testów na torze. I wtedy wszyscy usłyszeli, że Kalina przewidziała to wcześniej. Szept po szeptach zaczął krążyć po piętrach. Kim ona właściwie jest? Dlaczego nikt jej nie znał? I jakim cudem wykryła błąd, którego nie dostrzegł nawet ich A I? Ale nie wszyscy byli zachwyceni. Jeden z projektantów, Maksymilian, zaczął śledzić każdy jej ruch. Gdy Kalina zostawała po godzinach, on zostawał również, ale nie, by pracować. On robił zdjęcia. Słał raporty. I pewnego dnia wysłał maila do Borysa z tytułem „Ona kopuje nasz kod”. Kalina została wezwana na spotkanie do gabinetu prezesa. Była przekonana, że to koniec. Że trzydzieści dni zakończy się po dwóch tygodniach. Ale zamiast oskarżeń Borys podał jej tablet. Wiesz, kto to wysłał? Zapytał. Kalina przytaknęła. Borys się uśmiechnął. Zostałaś przetestowana. Przeszłaś. Ten kod, który rzekomo skopiowałaś, był fałszywy. Wpuściłem go specjalnie do systemu. Ty go nie użyłaś. Oni, tak Kalina była w szoku. To wszystko było ustawione? Wszystko nie, odpowiedział Borys, jakby czytał jej myśli. Ale chciałem zobaczyć, czy jesteś lojalna wobec wiedzy, czy wobec pokusy skrótu. I wtedy wydarzyło się coś jeszcze bardziej nieoczekiwanego. Borys wręczył jej kartę z dostępem do strefy zero sekcji firmy, do której nie miał wstępu nikt spoza najwyższego kierownictwa. Kalina nie dowierzała. Dlaczego mi to dajesz? Zapytała. Bo tam czeka coś, co może zmienić świat motoryzacji. Ale potrzebuję kogoś, kto potrafi słuchać maszyn. Kalina weszła do strefy, a to, co tam zobaczyła, odebrało jej mowę: stalowy szkielet pojazdu bez kabiny, silnik, który przypominał hybrydę napędu Tesli i Formuły jeden oraz system samouczenia się A I, który analizował nie tylko dane z toru, ale decyzje kierowcy. To nie jest samochód, szepnęła Kalina.
To pilot. Przez następne dni Kalina nie spała. Zespół był ograniczony do trzech osób, z czego dwie całkowicie nieprzyjazne. Ale ona nie przyjechała tu po przyjaźnie. Pracowała po nocach, łączyła kable, testowała, kodowała i poprawiała algorytmy. Aż któregoś dnia coś zaskoczyło. Silnik ożył. I system po raz pierwszy sam dostosował moment obrotowy do zakrętu toru. To było przełomowe. Kalina uśmiechnęła się do siebie, ale wtedy drzwi do laboratorium otworzyły się gwałtownie, a do środka wszedł dziennikarz. Z kamerą. Pani Kalino, czy wie pani, że ten projekt został właśnie objęty śledztwem przez Ministerstwo Rozwoju? Kalina zamarła. Coś, co miało być przełomem, właśnie stało się problemem politycznym. Ale to był dopiero początek. Kalina patrzyła na kamerę i dziennikarza, którego głos brzmiał jak wyrok. Ministerstwo Rozwoju wszczyna postępowanie w sprawie nielegalnego testowania pojazdu A I bez autoryzacji homologacyjnej w laboratorium. Zapadła cisza. Dwie osoby z zespołu od razu się odsunęły od biurka, jakby obecność Kaliny była trująca. Borys pojawił się dopiero po godzinie zdenerwowany, ale nie wściekły. Wiedziałem, że to możliwe, powiedział. Ale nie wiedziałem, że zareagują aż tak szybko. Kalina zapytała, czy ten projekt był legalny? Borys spojrzał na nią i odparł, oficjalnie? Nie. Ale nie jesteś tu po to, żeby robić rzeczy oficjalne, to zdanie rozbrzmiało w niej jak echo. Już nie wiedziała, komu ufać. Następnego dnia została przesłuchana przez dwóch urzędników z Departamentu Technologii Formalnych, chłodnych, traktujących ją jak podejrzaną. Zadawali pytania, na które nie miała odpowiedzi. Kto finansuje projekt Valkyrie? Dlaczego system A I nie jest zarejestrowany w krajowej bazie? Czy wie pani, że testowanie takiej jednostki bez zgody to przestępstwo zagrożone więzieniem? Kalina poczuła, że jej świat właśnie zaczyna się rozpadać. Z osoby, która miała być odkryciem dekady, nagle została zepchnięta do roli kozła ofiarnego. Tylko że coś tu nie grało. Przecież kod, który stworzyła, był jej. A system A I został napisany od podstaw przez nią i jej dwóch kolegów. Dlaczego więc ktoś próbował jej to odebrać? Tego wieczoru, nie mogąc spać, Kalina przeszukała serwer systemu Valkyrie i natknęła się na logi, które nie były jej autorstwa. Ktoś wszedł do systemu o trzeciej czternaście w nocy i wgrał nowe parametry z konta, którego nazwa brzmiała Max dwanaście B Maksymilian. Ten sam, który wcześniej oskarżył ją o kopiowanie kodu. Serce Kaliny przyspieszyło. Skopiowała logi na pendrive'a i następnego dnia rano, mimo zakazu, weszła do gabinetu Borysa i rzuciła: mamy sabotażystę. I to nie jestem ja. Borys spojrzał na pliki i zamknął laptopa.
Wiedziałem, że coś kręci. Ale nie miałem dowodu, Kalina powiedziała, teraz mamy. Ale zanim zdążyli coś z tym zrobić, do laboratorium wkroczyło dwóch urzędników, tym razem z nakazem konfiskaty wszystkich danych projektu Valkyrie. Kalina zdążyła tylko wyjąć pendrive'a i wsunąć go do kieszeni. Wiedziała, że jeśli go straci, wszystko przepadnie. Dokumenty, które zabezpieczyli, zawierały nie tylko schematy techniczne, ale i informacje finansowe. I właśnie tam Kalina dostrzegła drugi trop. Firma Stellar Motors współpracowała z tajemniczą zagraniczną spółką o nazwie Nerofra Tech, która nie miała nawet strony internetowej. A przelewy? Szły przez Luksemburg, potem Singapur. Była mowa o technologii wykrywania ludzkich reakcji psychofizycznych przez A I. Kalina nie była prawnikiem, ale znała jedno słowo – nielegalna inwigilacja. Jej kod, system, który miał ułatwiać prowadzenie pojazdu, był używany do testowania reakcji kierowców pod wpływem stresu bez ich zgody. Kalina zrozumiała, nie chodziło o samochód. Chodziło o ludzi. A właściwie o kontrolę nad nimi. Gdy powiedziała o tym Borysowi, ten milczał przez dłuższą chwilę. A potem powiedział coś, czego się nie spodziewała. Wiem, Kalina zamarła. Zgodziłeś się na to? Zapytała, z drżeniem w głosie. Nie od razu. Ale jak widzisz, świat nie działa już według prostych zasad i wtedy dodał, nie jesteśmy bohaterami, Kalino. Po prostu robimy, co musimy, żeby przeżyć. Kalina wybiegła z jego gabinetu. Czuła się zdradzona. Wszystko, na co pracowała, zostało użyte przeciw niej. Ale się nie poddała. Pojechała do jedynej osoby, której ufała, pana Zbyszka, starszego mechanika z warsztatu, który pierwszy zauważył, że McLaren był manipulowany. Pokazała mu pendrive'a. Zbyszek, który znał wielu dawnych inżynierów z czasów P R L u, zadzwonił do znajomego w telewizji. I tak, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin Kalina miała mieć wywiad w największym serwisie informacyjnym w kraju na żywo. Ale zanim do tego doszło, ktoś włamał się do jej mieszkania. Zniknął tylko laptop. To był jasny sygnał. Gra się zaostrzyła. Ale Kalina była gotowa. Miała kopię plików. I wiedziała, że jeśli teraz się cofnie, wszystko przepadnie, nie tylko jej kariera, ale może też bezpieczeństwo tysięcy ludzi, którzy będą jeździć samochodami z ukrytym systemem śledzącym. Dlatego dzień później, ubrana w swój roboczy kombinezon, ale z kartą dostępu do siedziby Stellar, weszła do sali konferencyjnej, gdzie trwała właśnie wielka prezentacja dla inwestorów. Borys prezentował nowy model Valkyrii. W tle leciała muzyka, tłum klaskał. A wtedy Kalina stanęła przed ekranem i włączyła swój pendrive.
Na ekranie pojawił się zapis: moduł psychofizjologicznej adaptacji jazdy, użytkownik nieświadomy, sala zamarła. Jeden z inwestorów zapytał, co to jest? Kalina odpowiedziała, to wasza przyszłość. Albo wasza zguba, a potem wyświetliła logi transferów, powiązania z Nerofratech i nazwisko Maksymiliana jako autora kodu. Tłum eksplodował. W tym samym czasie na ekranach telefonów zasiadających w sali gości zaczęły pojawiać się powiadomienia, informacja o śledztwie trafiła do mediów. Kalina spojrzała na Borysa. On patrzył na nią długo. A potem po raz pierwszy się uśmiechnął, ale to był uśmiech pełen rezygnacji. Bo wiedział, że właśnie przegrał. Po tamtym wystąpieniu w sali konferencyjnej Stellar Motors kraj eksplodował medialnie nie z powodu samochodów, ale z powodu dziewczyny z warsztatu, która publicznie ujawniła ukryte testy A I i zmusiła miliardera do milczenia na oczach inwestorów. Nazwisko Kaliny pojawiło się wszędzie w gazetach, na Twitterze, w programach śniadaniowych. Ale nie wszyscy widzieli w niej bohaterkę. Stellar Motors rozpoczęło akcję obronną, ogłosili, że Kalina złamała kontrakt, wyniosła tajne dane, zmanipulowała zespół. Próbowali ją uciszyć pozwem na dwanaście milionów złotych. Ale Kalina nie była już sama. Tego samego dnia do jej drzwi zapukała prawniczka Fundacji Ochrony Technologii Konsumenckiej. Reprezentujemy cię. Za darmo. To, co zrobiłaś, to przełom. Sąd ruszył błyskawicznie, sprawa była medialna, pełna nacisków i polityki. Na sali sądowej Borys Makowski siedział po lewej stronie, otoczony przez sztab prawników, cały czas z kamienną twarzą. Kalina, w prostym czarnym swetrze i dżinsach, siedziała po prawej. Ale to ona miała argumenty. Pendrive, logi, dane przelewów, wszystko zostało potwierdzone przez niezależnych biegłych. Co więcej, pojawił się jeszcze jeden świadek, programista zatrudniony w Nerofratech, który po nagłośnieniu sprawy przesłał anonimowo kolekcję maili z wewnętrznej korespondencji. Z nich wynikało jasno, Borys wiedział, co się dzieje. Ba, to on podpisywał zgodę na testy ukrytego systemu. Kiedy sędzia odczytał wyrok, Kalina Jaworska działała w interesie publicznym, nie popełniła przestępstwa, a Stellar Motors dopuściło się poważnych naruszeń praw konsumenckich i etycznych, cała sala odetchnęła. Ale to nie był koniec. Ministerstwo Rozwoju ogłosiło śledztwo w sprawie wszystkich firm powiązanych z Nerofratech, a Makowski złożył rezygnację. Jego twarz pojawiła się ostatni raz w mediach, gdy przepraszał, choć każdy wiedział, że te słowa zostały wymuszone. Kalina nie świętowała. Nie chciała orderów. Zniknęła na kilka tygodni. Wróciła do swojego starego warsztatu w Brzezinach, gdzie razem z panem Zbyszkiem przez kilka dni po prostu naprawiali auta. Ale coś się zmieniło.
Przez internet zaczęli pisać do niej młodzi ludzie z całej Polski, pytali, jak nauczyć się tego, co ona umie. Jak zostać mechanikiem, jak programować, jak nie dać się systemowi. Kalina, początkowo zaskoczona, wpadła na pomysł. Za resztki oszczędności wynajęła starą halę po cukrowni i napisała na drzwiach jedno zdanie. Tu nie uczymy, jak być geniuszem. Uczymy, jak nie bać się być sobą. Tak powstała jej inicjatywa Strefa Momentu. Miejsce, gdzie młodzi mechanicy, programiści i marzyciele przychodzili, by testować swoje pomysły i tworzyć technologie nie dla korporacji, ale dla ludzi. Początkowo miała jednego laptopa, trzy biurka i starą drukarkę trzy D. Ale po miesiącu zaczęły pojawiać się darowizny, potem zaproszenia do wywiadów, a nawet oferta od zagranicznej uczelni, by otworzyć z Kaliną program stypendialny. Odmówiła. Nie po to odeszłam od tych, którzy chcieli mnie kontrolować, by wracać do innej formy władzy, powiedziała w wywiadzie, który zdobył miliony wyświetleń. W międzyczasie odkryła coś jeszcze. Jeden z jej dawnych projektów, nad którym pracowała po cichu system dynamicznego wspomagania jazdy dla osób z niepełnosprawnością, został przez nią ulepszony i udostępniony jako open source. Wielu myślało, że zrobi to dla zysku. Ale Kalina robiła to z zasady. Technologia to nie broń. To most, zaczęły ją cytować światowe portale technologiczne, ale ona nadal przychodziła rano do hali w Brzezinach i sama parzyła kawę dla swoich uczniów. Kiedy po roku od afery z Walkirią odwiedził ją dziennikarz, ten sam, który wtedy wszedł do laboratorium, zadał jej pytanie: gdybyś mogła cofnąć czas, przyjęłabyś tę pracę jeszcze raz? Kalina spojrzała przez szybę, gdzie młoda dziewczyna właśnie montowała silnik do własnoręcznie zaprojektowanego gokarta i odparła: nie przyjęłam pracy. Ja stworzyłam coś, czego nie mogłam dostać. Na koniec reportażu kamera pokazała tabliczkę na wejściu do hali. Na niej widniało logo, które narysowała jej siostra Zębatka i dłoń. A pod spodem napis: nie jesteś za młoda. Nie jesteś za biedna. Nie jesteś za słaba. Kalina została ikoną. Ale nie celebrytką. Każdego dnia, kiedy ktoś próbował ją przekonać, że teraz to już pora na inwestorów i poważne biura, odpowiadała: poważna technologia rodzi się tam, gdzie ludzie mają serce, a nie pieniądze. A Borys? Podobno wyjechał do Dubaju. Ale media przestały o nim pisać. Bo już nikt nie chciał słuchać o tym, kto miał wszystko. Wszyscy chcieli słuchać o tej, która miała odwagę powiedzieć nie. I tak historia Kaliny dobiegła końca, ale zostawiła po sobie coś więcej niż nagłówki i lajki. Zostawiła ruch. Pokolenie. I marzenie, że nawet jeśli ktoś rzuci ci wyzwanie z uśmiechem wyższości, możesz mu odpowiedzieć kluczem francuskim i otwartym sercem.